Proszę bardzo. Tak gmina Stężyca dba o miejscowości wiejskie. Na marginesie miejscowość Nadwiślanka płaci największe podatki z metra kwadratowego nieruchomości. W zamian dostajemy wodę po 7 zł i nieprzejezdną drogę. Zaraz sprawdzimy, jak będzie wyglądała droga w miejscowości Stężyca, aspirującej do miana miasta. Mogę się założyć, że drogi są piękne, czarne. No cóż, wieś musi płacić na miasto, żeby mieszkańcom Stężycy się dobrze żyło. No, niestety, takie władze, taka rada. Rada gminy nie dba w ogóle o swoich mieszkańców. Udają, że nic nie widzą. No cóż, takie życie. No nic, dojeżdżamy do skrzyżowania do Stężycy. Proszę bardzo, zakręt bardzo ostry, 3-metrowe rowy, brak barierek. Wyjazd na drogę wojewódzką. No dzisiaj da się wyjechać tu chociaż pod górkę, bo jeszcze niedawno nie było takiej możliwości praktycznie. No i cóż, Stężyca, no i jak widzimy, droga piękna, czarna. No można się było tego spodziewać po urzędzie gminy w Stężycy.